សម្មាសម្ពុទ្ធសាជយន្តោពុទ្ធយមលេសក្យនងនន្តវតនាហេវងថងវិជយាហហេចសុចេមង្គលាបរាជតបលង្កេសេសេបតវិបោករេបសេកេសពពុទ្ធនាងកបតបមោតទេសនកតាំងសមង្គលំសុភតាំងស
No to dzień dobry misiaczki, witam was w Kambodży. No to muszę wam powiedzieć, że wjechałem do tego kraju tak trochę już z takim troszeczkę złym nastawieniem, bo byłem już przemęczony, byłem nieogarnięty i jakoś tak totalnie nic nie wpływało na to, żeby po prostu było lepiej. Zacznijmy od tego, jak przekraczaliśmy granicę. Przy przekraczaniu granicy oczywiście nie mogło obyć się bez naciągaczy, którzy po prostu chcą ci sprzedać wszystko wszędzie, wyrobić wizę, nie wyrobić wizę. Akurat w naszym przypadku tak się stało, że <laughs> Agnieszka dała się wciągnąć gościowi, który ja ci zabiorę plecak, tutaj ci zaprowadzimy, zrobimy zdjęcie i zrobimy ci wizę. No i tylko, że za taką wizę tak naprawdę zapłaciliśmy jakieś 15 dolarów więcej niż po prostu było na granicy, nie? No ale no co poradzisz, no niestety nie zdążyłem jej uchronić przed tym. No zapłaciliśmy więcej za wizy. Potem tak naprawdę po przekraczaniu wizy okazało się, że zapomniałem, że zgubiłem gdzieś ten taki kwitek, który dostaje się w samolocie, żeby dać przy wyjeździe z Tajlandii. Musiałem go wyrabiać na nowo. Dobra, przeszliśmy granicę. Oczywiście przeszliśmy granicę, już wszystko było w porządku. Wszyscy chcieli nam sprzedać wszystko, zawieźć nas wszędzie, gdzie się da. Z nieba leciał naprawdę, kurwa, taki żar, że sobie nie wyobrażacie. My głodni, zmęczeni, bo dzień wcześniej w nocy spaliśmy w takiej cieciówie, można powiedzieć, w takim miejscu dla ciecia, który pilnował jakiegoś opuszczonego obiektu, który gadał sam do siebie po tajlandzku, coś próbował do nas gadać, my nie rozumieliśmy. Jak dawaliśmy mu translator, to gadał stale, prowadził monolog sam, no nie, po prostu totalnie byliśmy przemęczeni. Po czym tak naprawdę stwierdziliśmy, że ciężko będzie nam złapać stopa i że w sumie to jesteśmy zmęczeni, że złapiemy taksówkę i że w sumie to nie jest taka droga, bo za 140 km mieliśmy zapłacić 10 dolarów. No dobra, no to już wsiadamy, targujemy się za tą taksówkę, ludzie nas denerwują, oczywiście nikt nie gada po angielsku, jak to Kambodża. Także gdzieś tam to język to już tam pal 6, bo już to jest takie najmniej istotne, ale jeżeli chodzi o tych taksówkarzy wszystkich, po prostu coś niesamowitego. Dobra, wsiadamy do jednej taksówki, jedziemy 40 km, przesiadają nas w ogóle jakby z jednego auta do drugiego, potem z trzeciego do czwartego i w ogóle jedziemy sześcioma autami, z 16 osób w jednym samochodzie. Mówię wam coś niesamowitego. Mówię wam dość totalnie, jestem zmęczony, jeszcze jakiś gościu coś do mnie gada, totalna masakra. No i tak gdzieś wyglądały jakby pierwsze wrażenia, chociaż tyle, że podwieźli nas pod sam nocleg, który sobie już tam wcześniej troszeczkę ogarnęliśmy i wyglądało to w miarę w porządku.
Hello, you need some souvenir?
No, tymczasem my kupiliśmy bilety do Angkor Wat, czyli jednej z najpopularniejszych tak naprawdę atrakcji Kambodży, czyli tak naprawdę starożytnego miasta, starożytnej świątyni, o której pewnie za chwilkę sobie opowiemy. Ale co jest ciekawe, że bilety kupuje się jakieś 20 km od samej świątyni, a jeżeli chodzi o samo zwiedzanie, to wygląda to w taki sposób, że można kupić trzy rodzaje biletów, albo na tydzień, albo na 3 dni, albo na jeden dzień. Nas niestety ogranicza czas, więc myślę, że w jeden dzień się powinniśmy zamknąć ze zachodem słońca. I teraz tak, można sobie zwiedzać rowerem, chociaż bardzo dużo osób jakby nie poleca tego, bo jest po prostu gorąco. Można wynająć sobie skuter albo wynająć sobie tuk-tuka. Jeżeli chodzi o tuk-tuka, to my zapłaciliśmy gościowi za cały dzień 15 dolarów, żeby nas woził między tym całym kompleksem świątyń i świątyń, czekał na nas wszędzie i tak dalej do zachodu słońca. Skuter kosztuje około 10 dolarów, a rower chyba 1,5 dolara. Tylko że trzeba wiadomo liczyć, że jednak tym tuk-tukiem on wie, gdzie nas zawieźć, wie, gdzie zaparkować, wie, gdzie podejść i wie, gdzie wszystko sobie tutaj ogarnąć. Także lecimy powolutku w stronę świątyni.
1150, 37 years. 6,000 elephants and 2 million people to have the king to build Angkor Wat. So the Songtal, Songtato. What's your language?
Polish.
Songtal, Song.
In our language is drzewo sandałowe, but in Spanish is Palo Santo.
Spanish?
Palo Santo.
Oh, Palo Santo, almost the same like Palo Santo. <laughs>
<laughs> Palo Santo.
So this March and September 21st, the sun over there. On top.
Dalej. Robię jeden kolejny poszli.
You cannot take like.
A właśnie w tym momencie znajduję się na środku wszechświata według Hindu. <laughs>
As a about So Angkor Wat you can it has morning and evening. But in the morning it's very long. You spend at least 40 minutes or an hour to get to there. But now it's 11. Okay, so
A aktualnie wspinamy się na trzeci poziom miasta. Trzeci poziom nazywają niebem. Idzie się tutaj po takich schodach. Kiedyś wchodziło się pewnie po trochę bardziej stromych i z kamienia. I muszę wam powiedzieć, że jest to dosyć ładny widoczek. Oczywiście też nie mogłoby zabraknąć tutaj tych tak zwanych Januszy i Grażyn, tylko że w wersji azjatyckiej. <laughs> Trzeba powiedzieć, że coś niesamowitego. Moi drodzy, cały Angkor, w ogóle jest bardzo śmieszna historia z tym związana, ponieważ jakby co króla zmieniali jakby taki, powiedzmy, że wystrój. Z tego powodu, że pierwszym władcą był gościu, który był jakby Hindusem, wyznawał hinduizm, dlatego wszystkie te budowle, wszystko to, co widzicie za mną, jest w stylu hindu. Kiedy ten gościu, który utożsamiał się z Bogiem tak naprawdę w Winszu, nie, to jest taki Winszu, gdzieś tutaj sobie go wstawię, jak on wyglądał, ale władca, który utożsamiał się z Bogiem, który stworzył to wszystko, zmarł. Jego następca był wyznania buddyjskiego, więc pozmieniali troszeczkę też tutaj klimaty i wszystko było w stylu jakby buddyjskim, troszeczkę niektóre wzory, postawili pomniki Buddy i tak dalej. Po czym on znowu zmarł, ten kolejny władca, a kolejny władca przewrócił znowu wszystko w styl hindu. Także taka śmieszna historia, czyli ani tak, to, moim zdaniem, trochę lipa. Nie wiem, czy wiecie, ale nie wiem, czy was to w ogóle interesuje, ale i tak wam o tym powiem. Jeżeli chodzi o Buddę, to można zobaczyć tutaj w tych krajach azjatyckich 4 miliony różnych dziwnych form Buddy. Dla mnie na początku to wszystko wyglądało totalnie, totalnie tak samo. Jeden siedzący chłop, tym w pozycji kwiatu lotosu, czy jak tam się to mówi, i on sobie siedzi. Otóż nie. Wytrę sobie tylko. No, teraz może będzie trochę lepiej widać. <laughs> Wszystko zależy od tego, od ułożenia jego rąk i od tego, co gdzieś tam ma dookoła, czy jest gdzieś tam coś ubrany, czy nie jest. Ogólnie jeżeli chodzi o to, co widzicie za mną, chodzi o to, że Budda, kiedy stał się oświecony, że tak powiem, uzyskał ten taki stopień nirwany, był w stanie ukiełznać bestie, jakieś dzikie zwierzęta, niedźwiedzie, demony i tak dalej. Dlatego ten właśnie Budda symbolizuje to, że ukiełznał jakiegoś tam demona. To co widzimy, to jest prawdopodobnie naga, czyli siedmiogłowy, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, siedmiogłowy wąż. Coś w tym stylu.
Tak samo jeżeli jest Budda ma rękę położoną tak, to znaczy, że on dopiero nabywa oświecenia. Jeżeli ma jakąś tak, to znaczy, że cię błogosławi, że naucza. Jeżeli ma tak, to inaczej, tak to inaczej, tak to inaczej. Naprawdę ciekawe. Na początku totalnie nie zwracałem uwagi na te szczegóły, po czym gdzieś tam usłyszałem taką prawdziwą historię właśnie, o co chodzi i jakby całą historię jakby powstawania, jakby stworzenia się Buddy i jego droga do oświecenia. To jest to naprawdę ciekawe. Raz, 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 raz. Raz. Tak samo jak będąc tutaj możecie zauważyć, moi drodzy, nie wiem, jak to wygląda w ogóle. No i będąc tutaj możecie zauważyć, że okna zrobione są z kilku różnych filarów. I teraz co jest ciekawe, możecie zobaczyć albo z 3, albo z 5, albo z 7, albo z 9. Z tego powodu, że każdy jakby rodzaj, jakby ułożenie w tych takich filarów okiennych ma jakby za zadanie pełnić symbolikę, której do końca nie pamiętam, ale to macie zadanie domowe, żeby sprawdzić i napisać w komentarzu. Ale wiem, że na pewno 9 symbolizuje 9 bogów, jak i 9 planet. 7 symbolizuje dni tygodnia oraz czakry. 3, 5 symbolizowało chyba 5 rodzajów tych jakby ludzi, jeżeli chodzi o stopnie zamożności, coś w tym stylu. A 3 to było coś po urodzeniu, ale ręki sobie nie dam uciąć, więc sprawdzicie sobie to sami.
នមោតស្សៈភគវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សនមោតស្សៈភគវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សនមោតស្សៈភគវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សជយន្តោពុទ្ធយមលេសក្យនងនន្ទវតនាហេវងថងវិជយាហហេចសុចេមង្គលាបរាជតបលង្កេសេសេបតវិបោករេបសេកេសពពុទ្ធនាងកបតោបមោតទេសនកតាំងសមង្គលងសុភតាំងសតតាំងសុកដងសមតោចសយថាប្រមិចារីសពតកណកៃកម្មងវិចកម្មងបតកណងបតកណងមនុកម្មងបណៃតិទេបតកណងបតកណងកតវានលផន្តថេបតខេនេសាបេតិយោវិវាឆន្ទសពេរក វិនិសន្តមេតេភវេធន្តរាយសខៃតិខេយុកោភវៈអភវេតសិលសនចាំងវុធាបច្ច័យណោចត្រធម្មាវដ្ឋន្តិអាយុវណ្ណសុខាំងពលំខំសាភិតយ៉ាងវិបាចន្ទសពរកោវិនិសន្តមេតេភវេធន្តរាយសខៃតិខេយុកោភវៈវេតសិលសនចាំងវុធាបច្ច័យណោចត្រធម្មាវដ្ឋន្តិអាយុវណ្ណសុខាំងពលំពុទ្ធរសាធម្មរសាសង្ឃរសាគូដាក់ដែរ
No i moi drodzy, nie wiem, czy wiecie, ale już w tamtych czasach, czyli około IX-X wieku, w tych rejonach ludzie z brodą byli uważani za lepszych, przystojniejszych i mądrzejszych. <laughs> Z tego powodu, że to, co widzicie tutaj, ten gościu i w ogóle wszędzie, jak zobaczycie właśnie postać gościa z brodą, w jakiejkolwiek postaci gdzieś w kulturze hindu czy buddyzmu, to znaczy, że jest to mędrzec. Jest to mędrzec, nauczyciel, kapłan. Powiem wam, że coś niesamowitego, jest tu ich pełno, także fajnie. Utożsamiam się, też jestem mądry, przystojny, niesamowity. To prawie jak ja. <laughs> Jeżeli chodzi o sam materiał, z którego została ta świątynia, to miasto zostało zrobione, to ten kamień został przywieziony z 65 km stąd przez słonie. I teraz jeżeli chodzi o samą konstrukcję, to tak jak tu widzicie, może nie widzicie, może widzicie, ale jakby na łączeniu tych kamieni jest tak, że one są stworzone w taki sposób, że one są jakby wpuszczone w zapadki. One nie są na sobie luźno położone i tylko działa tutaj siła, jakaś siła? <laughs> Siła grawitacji na niej. Tylko one są jeszcze jakby w siebie jakby zazębione, także dzięki temu jakby cała konstrukcja jest bardziej stabilna. No i przy okazji można napić się takiego tutaj dziwnego owocu, który robi się w dziwny bardzo sposób. Wyciska się coś, przez coś się przerzuca i robi się sok.
ស្អីគេអានសួន អូ
ស្រូបសំឡេង
Słodziutkie.
To były owoce jednej z odmian palmy, nie do końca wiem jakiej. Z odmian palmy. Dokładnie tak, było słodkie, było smaczne, chłodne i orzeźwiające.
No tak.
I naprawdę w takich miejscach niesamowicie żałuję, że nie mam, kurczę blade, lepszego aparatu, lepszej kamery, żeby uwiecznić ten piękny widoczek. Niestety nie widać tego w kamerze i na filmie tak pięknie, jak widać to na żywo. Także zapraszam wszystkich serdecznie na Patronite'a, <laughs> żebyście mogli oglądać w lepszej jakości zdjęcia i filmy. Miasto Angkor jest wielkości mojego rodzinnego miasta Czeladź. Także między świątyniami i jakby dzielnicami, takimi najpopularniejszymi miejscówkami, cały czas będziemy przemieszczać się tuk-tukiem. I tak właśnie robimy. Lecimy w stronę naszego kierowcy, którego sobie wynajęliśmy na cały dzień. Powtarzam, za całe 15 dolarów. I lecimy nagrać wam kilka ujęć więcej.
មកលឺកូនចៅប្រុស9 10 10គ្រប់នៅផ្ទះយើងធំខ្ញុំសំណុកជេកពុកចៅសំឡងស៊ីដងស៊ីស្កាទៅកំដរទៅហៅកំទៅបាយជីស្មងកាពេលគួថ្ងៃលើកយកហើយយើងចៅបានសុខសប្បាយ
មកណាបង
បាយអាកាត់អុយទៅវិញ សុខសប្បាយ
គ្រប់នៅទេយើង សំណុកជេកបុកក្រៅតឡងស៊ីដងស៊ីស្កាគូ
Tak jak widzieliście, już po raz kolejny dostaliśmy takie bransoletki, zostaliśmy pomodlili się za nas i tak dalej. I teraz jeżeli chodzi o prawdziwy buddyzm, to buddyzm polega tak naprawdę na takim byciu szczodrym i poleganiu raczej na szczodrości ludzi. I jeżeli jakikolwiek mnich będzie chciał od was pieniądze albo coś w tym stylu, to to jest zły mnich. Mnisi żyją tak naprawdę z jałmużny, żyją z tego, co ludzie im dadzą i nie mogą nic kupować. O, to jest tak, że nie mogą nic kupować. Jeżeli będzie dobry mnich, to dobry mnich nigdy nie weźmie od was pieniędzy. Nigdy. No chyba jak weźmie, no to widać, jaki z niego mnich. Także tak to wygląda, ponieważ sam Budda miał coś takiego, że był żebrakiem, dlatego mnisi jakby utożsamiają się do Buddy, więc jakby chodzą na żebry. Budzą się rano o godzinie 4, jedzą śniadanie, modlą się, 5, 6 wychodzą na żebry i sobie tak żebrają, żeby mieć jak żyć. To jest niesamowite.
Idę.
O, ale to jest fajny świat. Raz, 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 raz. Kurde, moi drodzy, nawet nie wiem, czy będę w ogóle wrzucał gdzieś ten film, bo jak na złość pod koniec zwiedzania tak naprawdę wyszło słońce i są fajne kolory i ogólnie jest ładniej. I zresztą ten jakby tutaj można byłoby zwiedzać i opowiadać. Kurczę, naprawdę sporo. Mógłbym nagrać film pełnometrażowy na temat tego miejsca i można byłoby zrobić naprawdę tutaj wiele, ale niestety brak nam czasu, ale myślę, że dobra, może wrzucę, może nie. Chociaż sobie zobaczycie taki skrawek tego, co można tutaj zobaczyć. Może zachęcę was do tego, żebyście tu przyjechali, wzięli przewodnika, dowiedzieli się troszeczkę więcej niż ja. A my w sumie dochodzimy do ostatniego punktu widokowego na zachód słońca, bo ogólnie w całym tym tutaj starożytnym mieście można albo wpaść na wschód słońca, albo na zachód. No chyba że ktoś sobie kupi bilet <laughs> na kilka dni, to może zrobić to i to. Nam akurat udało się trafić na zachód, także zobaczcie to.
后面好凉快，背阴的地方。